Witam serdecznie. <clears throat> Białymi, <clears throat> przepraszam, Jens Enevoldsen, czarnymi Herbert Heinike, 44 lata, Enevoldsen 42. To byli wtedy młodzi szachiści, to byli młodzi szachiści, takie były zasady. Powyżej 20 lat prawie nikt nie grał w szachy. To nasz Rzeszewski był wyjątkiem. F3. Bardzo ciekawe i bardzo kąśliwe wróciło do łask w latach niedawnych, a w 48 proszę Duńczyk grał. Zdobył centrum. Tam oczywiście można było grać E5 szybkie. Ale gramy w duchu. Jak grać w duchu, to w duchu. W zasadzie biały nic tu nie uzyskał. Nic nie uzyskał. Szybka roszada. I lecimy. No chcę zrobić długą. No to uderzamy w centrumie. Pchnął. I uwaga, ładujemy się koniem na D4. Ten koń nie może być bity. Podważenie. Z drugiej strony go wspieramy. I stępem wprowadzamy figury. Tu trzeba na linię C wieżę wprowadzić, jak ona się otworzy. <clears throat> Wieża <clears throat> odchodzi, przepraszam. Zobaczcie. Wszystkie figury czarne grają, bo to jest Grünfeld. Hetman wpada, wież, pion podwiązany, nie może bić. Król ucieka. Wzmacniamy gońca. Biały się plącze, a my ruszamy do szturmu. No nie, no teraz to pójdziemy na H5. Nie damy gońca. Oj, żeby tak zagrał tym skoczkiem na E2. Goniec na F5 nie można bić, bo Benioszczak. Proszę, hop. <clears throat> Hop. Kasujemy jak swego. <clears throat> Przepraszam bardzo. Ostatni odruch. Wieża wzięta. Skoczek na C5. I biały może podziękować, pogratulować. Chociaż to sam Enevoldsen, znany szachista. Dziękuję za uwagę.